Ja pierdolę.
Jedziesz, kurwa.
Filtr na pół, nie?
No. Tak mi się za... <laughs> Nie, nie, nie.
Chuj, chuj.
Kurwa, niewyraźny obraz jakiś.
Kurwa, u mnie.
A nie. Niewyraźny, patrz to.
A u mnie? Pokaż. No, a u mnie, kurwa.
Nie.
Dwa megapikseli niecałe.
Przyczyna dzwoni.
<laughs> Ej, my mieliśmy jego kręcić, nie?
O ty jest.
Kurwa.
Gdzie to się odbiera?
Kurwa, zoom cztery.
Halo? Halo? Ej, chciałem teraz
A dla mnie szpanuj telefonem. Ci go, ci go zaraz zajebią. Kurwa, tego lamusa.
Lamusa.
Kurwa, kuzyn przyjechał i już dachowanie zaliczył.
Cześć, tak go?
Tak?
Tak go?
To zjebał nowe Subaru.
Gdzie ty lat nie?
Hm.
Wiesz, ale prywatnie.
To czekam do ciebie za sekundę dzwonię, okej?
Motorem tu się fajnie jeździ. Kaban, trzeba przyjechać we wakacje.
Słuchajcie, kurwa, telefon, jakbym się w nim nie papa.
Niezły klosek.
Nie, to fajna.
Chyba to biorę na umowę.
<laughs> Ale on ma sześć megapikseli ma, nie?
pięć zero.
pięć zero?
No.
Tylko?
No.
Ale niezły. Ale pewnie...
Wy naprawdę jesteście pojebani.
Ej! Ej, niby... Ej, może pięć zero kurwa robi jak dziesięć, nie?
Ej! Jesteśmy naprawdę pojebani. Oddzwoń do Krystyny. Dzwoniła.
Ale ja nagrałem.
Ty miałeś nagrywać, a nie przez telefon.
No nagrywałem, kurwa, ale te, zadzwoniła.
Pozwoliła.